Detenice to niewielka miejscowość w północnych Czechach, położona na terenie pięknego regionu turystycznego zwanego Czeskim Rajem. Do ciekawszych zabytków należy niewielki barokowy zamek. Jego początki sięgają przełomu XIV i XV wieku, kiedy wzniesiona tu została pierwsza warownia. Niespełna dwa stulecia później budowla przebudowana została w renesansową rezydencję, a w roku 1762 zamek zyskał ostatecznie barokowy kształt. Obecnie pięknie odrestaurowana rezydencja udostępniona jest także dla zwiedzających. W jej wnętrzach podziwiać można m.in. gotyckie, renesansowe i barokowe freski. Na zamku odbywają się historyczne programy, rokokowe bale oraz uczty średniowieczne. W parku zachowało się wiele rzeźb barokowych, które podziwiamy spacerując pośród pięknej roślinności. Można się tu wspaniale zrelaksować i wyciszyć, a wieczorem udać do niezwykle klimatycznej średniowiecznej knajpy, aby przenieść się w czasie i przeżyć niesamowitą przygodę. Na terenie posiadłości funkcjonuje także hotel oraz browar zamkowy. Karczma Detenice z zewnątrz prezentuje się zupełnie zwyczajnie. Kiedyś była tu ogromna stajnia, która została podzielona i przerobiona na knajpę. Na dole są trzy sale, w każdej rozpalone są piece z rusztami, na których pieczone są mięsiwa, owoce i warzywa. Znajdują się tu narzędzia tortur, skrzynie ze skarbami, wyprawione skóry dzikich zwierząt oraz imitacje ludzkich czaszek. W największej sali umieszczona jest szubienica.
Podobnie jest na piętrze. Piękne stare piece chlebowe, starodawne aparatury do destylacji, a w łazience zamiast zlewu kamienne koryto. Sale oświetlone są pochodniami i świecami. Panuje tu półmrok. Na klepisku wala się słoma. Długie, masywne stoły wyciosane są z drewna, do tego toporne krzesła i obsługa w strojach średniowiecznych wieśniaków. To wszystko tworzy wyjątkowy klimat. Całości dopełnia nietuzinkowy program artystyczny. Od godziny 19 do 22 odbywają się tutaj niesamowite pokazy. Zbójnicy napadają i rabują, grajkowie grają na pradawnych instrumentach, wężownicy straszą gadami, a nieskromnie odziane tancerki kuszą swoimi wdziękami. Odprawiane są magiczne czary, toczą się walki i ścinane są głowy. Dodatkową atrakcją jest fire show, czyli pokaz ognia, kręcenie zapalonymi sznurami i połykanie ognia. Od tego wszystkiego robi się naprawdę gorąco. W karczmie serwowane jest znakomite jadło i wyborne piwo z lokalnego browaru. Prawdziwa średniowieczna uczta. Knajpa czynna jest codziennie z wyjątkiem poniedziałku od południa do północy. Średniowieczne programy wieczorne zaczynają się o godzinie 19 i trwają do 22. Wstęp kosztuje 145 koron. Warto zarezerwować wcześniej miejsce, zwłaszcza w weekendy.
Czeski Raj to przepiękna kraina. Zdecydowanie warto tu zajrzeć i przeżyć niesamowitą średniowieczną przygodę. Ten wieczór na długo zapadnie Wam w pamięci. Zdecydowanie polecam.